You just sort of chatter. In the McLaren, you just simply don't feel it.
Ale w McLarenie tego się nie czuje.
There we go.
Proszę bardzo, dwa koła zjechały z toru.
Two wheels off the track. Get more of a jolt drove a Rolls-Royce over a Jaffa cake.
Poczułbym silniejszy wstrząs, przejeżdżając Rolls-Royce'em po Delicji.
I've never driven a supercar that's
Jeszcze nigdy nie jeździłem tak wygodnym sportowym samochodem.
or as well trimmed.
Ani tak doskonale wykończonym.
It's all exquisite leather and stitching and beautiful It's simple elegance and truly lovely place to sit.
Elegancka skóra, szwy i piękne wskaźniki. Prostota i elegancja. Aż miło tu usiąść.
So yes, in every you have to why this is better than a Ferrari 458.
Z technicznego punktu widzenia ten samochód jest lepszy od Ferrari 458.
It'll even do 10 miles to the gallon.
Pali 9,5 litra na setkę, ale czegoś mu brakuje.
Something that can't be measured, something you can't really put your finger on.
Trudno powiedzieć, o co chodzi.
There's no...
Po prostu nie ma tego czegoś.
This is the factory where the McLaren is made.
Oto fabryka, w której powstają McLareny.
It's like a laboratory.
Przypomina laboratorium.
Order, a magnesium and titanium focused world where perfection is not enough.
Cisza, porządek, magnes, tytan. Jak w zakonie, w którym dążenie do perfekcji to za mało.
Very nice. But you probably that
To jest bardzo ładnie, ale chyba nikt nigdy nie pomyślał o położeniu pierdzącej poduszki na krześle dyrektora.
you sense this lack of structure when you
Sztywna atmosfera udziela się kierowcy tego samochodu.
drive a Lamborghini,
Prowadząc Lamborghini czuję się tak, jakbym jechał na koniu, któremu ktoś wysmarował zad musztardą, a w McLarenie jakbym obsługiwał aparat do laserowej korekcji wzroku.
which mustard But when you drive it's like you're operating enzymatic ophthalmic surgery. We see the same conclusion
Dochodzimy do podobnych wniosków, patrząc na McLarena.
There's nothing wrong with it, but there's no art.
Nie można mu nic zarzucić, ale to nie sztuka.
You get the sense it was styled by software, shaped and science, which it probably was.
Wydaje się, że został zaprojektowany przez komputer. Pewnie tak było.
I'll give you another example.
Jeszcze jeden przykład.
You can turn traction control off, but easier to launch the missile from a nuclear submarine.
System kontroli trakcji można wyłączyć, ale łatwiej odpalić pocisk z okrętu podwodnego o napędzie jądrowym.
You have to push that button and hold it down 10 seconds, then you push those two simultaneously.
Trzeba trzymać ten przycisk przez 10 sekund, a potem nacisnąć te dwa naraz.
And I said, why bother to turn it off?
Gdy spytałem inżyniera, czemu to takie skomplikowane, odpowiedział, a po co wyłączać kontrolę trakcji?
Why the driver traction control off?
Dla zabawy.
And you can see him thinking,
Miał taką minę, jakby musiał sprawdzić w słowniku, co to znaczy.
I must look that up in a dictionary.